Cześć, to my dziś lecimy do Paryża. Zaczynamy. Dobra, wszyscy są spakowani?
Tak.
Tak. Dobra, to ja idę sprawdzić, czy wszystko jeszcze mamy. To wzięliśmy, to wzięliśmy. To wzięliśmy, wzięliśmy. Dobra, wszystko jest, idę do nich. Zaraz powinni po nas przyjechać.
Dobrze.
Mhm. Dobra, chyba jesteśmy. A widziałeś resztę?
Nie, nie widziałem. Chyba poszli do Biedry po coś tam.
Aha, pewnie po mleko, bo zabrakło.
A, czy już nigdy nie wrócą?
Oj, wrócą, wrócą.
A już myślałam, że nie wrócą. Dobra, idę do toaleta.
Ale my nie mamy to. Nieważne. Ogarnij się. Ja przy okazji pozwiedzam. Num, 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 num. Znaczy, czy nie ma mamony w kratach. Dobra, nic nie widać. Num, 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 num. Wróciłeś?
Myślałem, że zaginąłeś.
Knypek, ja bym ci nigdy nie zostawił.
Czasami mam wrażenie, że macie taką ochotę.
No czasami niestety mamy, bo jesteście tacy nienormalni.
Do wariatów!
Jesteśmy na stacji w Paryżu. Czy Kujawsko-Pomorskie pasuje ci nazwę jako paryską?
Nie wiem.
No może. Chyba tak.
Dobra, przytkaj się.
Sam się przytkaj.
To ty się przytkaj.
Ty, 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 ty. Już jesteśmy, dobra. O, wróciliście.
No w sumie jakiejś różnicy raczej nie ma.
To super. O. Chyba się zatrzymaliśmy gdzieś. No, zatrzymaliśmy się gdzieś. Dobra.
Wow, ale piękne widoki. No. No. Będziemy musieli częściej jeździć.
Czy wiecie, że kosztuje to jazda?
Będziemy lecieć.
Oj. Dobra. To ja zaraz wracam.
Dobra. Myślicie o tym samym co ja?
Tak, o łososiu?
Nie. Odbiło ci. Myślę o rozrabianiu. Rozrabianie.
Co tam?
Dobrze.
O nie, będzie niedobrze. O, o.
Hi, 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 hi. Hi, hi, hi. Jedziemy. Wow. Zaczynamy jechać.
Wróciłem.
Ale szybko lecimy. Ui, jestem lasem. Jestem lasem. Ui.
Ale widoki to naprawdę piękne. Tak piękne jak moje okulary. A, no tak, będę musiał się uczyć, bo ja mam się znowu sprawdzian jak po wakacjach. Dobra, to idę się uczyć. Wreszcie dotarliśmy, teraz idę nam zamówić jedzonko.
Można tak mówić, bo inaczej nie będziemy słuchać. Jestem strasznie głodny. My też.
Kochani, jesteśmy już Zaraz dostaniemy jedzonko, więc czekamy, pokażę wam, co mam do
I gdzie idziemy? Co idziemy zamówić? Co kto chce?
McDonalda!
jedzonka.
Dobra, to ja idę nam zamówić.
Aha, czyli Leon może
Dobra, jesteśmy. A gdzie reszta? Hmm? Nie ma. Pewnie poszli do toalety, bo dawno nie byłem. Dobra, idę pozwiedzać. Wow, ale to wysoko. Ja taki mały, a to takie wielkie. Ja piernicę. <laughs> Tu kolejne widoki. Wow, ale piękne. Czemu to są farba? Ktoś mu zostawił farbę. Ale pięknie. Fioletowy samolot. Wow. O, a tam chyba nasz samolot niebieski. Albo i nie. To inny. Dobra, idziemy. Dobra, zeszliśmy już poza na barierkach, więc teraz czekamy na naszą całą rodzinkę. I tak, będziemy musieli czekać. Widziałeś innych? Gdzie oni się slajają?
Nie wiem.
Zaraz mamy lot!
No może.
No możesz, to ja ci strzelę. A, zwariujesz zaraz!
Uspokój się. Wdech i wydech.
Jaki tam wdech i wydech. Dzień dobry, rodzinko.
A gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w hotelu.
Wow, ale on wielki. Idziemy pozwiedzać? Jasne. Hop, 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 hop.
Oj, to się źle skończy. Aha, lepiej pójdę z nimi. Dobra. Ach, to ja pójdę do toalety. To ja też pójdę. Świetnie, zostałem tylko ja. Dobra, idę poczytać moją książkę. Co młodzi robią? No, pewnie coś odpierniczają.
No.
Ja już się boję.
Drużyna! Tak? Idziemy szpiegować resztę. Tak jest. To odkładamy nasze kije. Znaczy miecze. Hop. Dobra, drużyna, wspinamy się.
Dobra, drużyna, spiegujemy.
To. Chodź zobaczyć. Dobra. Co wy odpierniczacie?
Jesteśmy spiegami.
Aha. Aha. Idę na zakupy, chcecie coś? Nie.
Nie.
Nie. Nie. Dobra. To idę. To się źle skończy.
Czemu?
On tyle miał otuczeń w swoim życiu, że tego na palcach się nie da naliczyć.
Aha.
Ach, schody, ale piękne. Wow! Ła! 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 Ała.